Weź kurwa się zamknij.
Dzinold, takie pytanie do ciebie. Słyszysz czy nie?
Co?
Jak, jakbyś się z Najmanem napierdalał, to byś mu najebał, czy nie?
Nie.
Jak uważasz? Ale boisz tak powiedzieć, bo boisz się jakichś tych reakcji w internecie, czy co? Ja pierdolę, jesteś taką kurwa fałszywą szmatą, że to jest chuj.
Boję się, myślę, że Marcin by mnie wgniótł w podłogę. W jakim województwie mieszka Nikola?
Poczekaj.
O, to ja to chyba widziałem.
On, ona nie wiedziała.
Pomorskie powie?
Chwila, e, ten. Warmińsko.
Które?
Tu. W, w, no, no.
Kwiasko Pomorskie!
Piotrusie, nie daj się.
Przyzwyczaj się do swojego losu i zamknij kur...
Piotrusie, nie daj się.
Przyzwyczaj się do swojego...
O, tu jest pole u sąsiada, a tam jest pole u sąsiada. E, tam tutaj będzie kukurydza, a tam też będzie kukurydza.
Zwykłą szmatą, jesteś zwykłą szmatą, to ci powiem.
Dobrze, dobrze, super, super.
Tak samo jak twoja matka.
mister Bombastic, bomba fantastic. mister Bombastic, bomba fantastic.
Niedźwiedzico jebana, szmato, komarzyco pierdolona. Ty kurwa nietoperzyco jebana.
To jest chuj dobre, pa.
Dobry Polsko, witamy Was serdecznie z zaśnieżonej północy Polski. Jesteśmy w województwie pomorskim, jesteśmy w miejscowości Ocypel u e, Krzysztofa. Kochani, ja jestem Aleks, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację E C P U Polska.
Ja pierdolę widzowie, otworzyłem skrzynię Spektrum jedną. Tu macie kurwa trade bana. Jedną skrzynię Spektrum. Sprzedałem mój cały ekwipunek. O, mój...
Widzimy się już za chwileczkę.
A teraz piosenka o tym, jak bardzo mi się nie chce iść do szkoły.
Najsłynniejsza bania w Polsce. Za te piętnaście baniek. Cisza, cisza, cisza. Radość jazda!
Na sobie outfit, siedem koła, ciało jak butelka Coca-Cola. On chciałby jeść do syta, jak McDonald's. Lubię tylko twardy kości, stara szkoła. Nie jestem
Beata! Ty stara kurwo!
Mi. Wysyłałeś takie rzeczy?
O kurwa, to to nie... To to nie teraz.
Ale wysyłałeś takie rzeczy. Ja nie mówię, że dzisiaj to wysłałeś.
Pod Bogiem, ale nie to.
To jest twojego komunikatora. Czy to jest twój komunikator? Zobacz u góry, czy to jest twój komunikator?
A! Pięć. A, nie trafiłem! Idę kurwa spać.